<clears throat> Więc tak, na pewno na kluseczki ziemniaczane potrzebujemy ziemniaki. Myślę, że 3 w zupełności mi wystarczą. Ugotowałam cały garnuszek ciecierzycy. Ja będę jeść sałatkę z ciecierzycą, a ponieważ mój mąż nie lubi, dzieci też nie lubią, to przemycę im ciecierzycę w kluseczkach ziemniaczanych. Ok, więc co? Musimy obrać ziemniaczki. Do tego wbiję 3 jajka, wcześniej umyte w ciepłej wodzie. Skorupek nie wyrzucam, skorupki mielę i dodaję do koktajli. Jeśli chcecie zobaczyć, jak przygotowuję skorupki i co z nich robię, koniecznie subskrybujcie mój kanał, bo wszystko to będzie na moim kanale, filmik za filmikiem. Wracamy do kluseczek. Solimy i dodajemy, dodaję tutaj trochę ciecierzycy gotowanej już. Myślę, że tyle wystarczy. Tak jak widzicie, wszystko jest na oko. Tak to u mnie jest. Zakręcam i znowu używam mój NutriBullet. Słuchajcie, ten mikser używam kilka razy dziennie. Po prostu jest rewelacyjny do koktajli, do mielenia mąki, do mielenia ziarenek, do robienia jakichś kluseczek, muffinek, do wszystkiego, po prostu do wszystkiego. Mąka będzie żytnia, jasna. Ona nie jest do końca biała. Zanim jednak to zrobię, wstawiam wodę na kluseczki. Sypiemy mąkę.
Jeśli bylibyście ciekawi, bo ja wszystko robię na oko, no może nie wszystko, ale większość moich przepisów jest taka na wyczucie, ponieważ ja kombinuję, nie wiem, czy jest gdzieś przepis na kluseczki ziemniaczane z ciecierzycą w ten sposób przygotowywane, czyli wszystko razem już w cieście. I jeśli bylibyście ciekawi, ile dokładnie czego daję, to ja mogę to zważyć przy następnych przepisach i podać Wam jakieś proporcje. Także jeśli jesteście zainteresowani, piszcie w komentarzach, pytajcie, ja jestem otwarta. Póki co to są moje pierwsze filmy i ja pokazuję tak, jak robię. Jeśli komuś wpadnie pomysł, a ma wyczucie w kuchni i nie potrzebuje wagi i wszystkiego odmierzać, to sobie poradzi. Ale jeśli jest ktoś, kto potrzebuje konkretnych ilości, to nie ma problemu, słuchajcie. Piszcie, pytajcie, ja jestem, to będę odpowiadać, tak? Okej, więc tak, ciasto myślę sobie, jest ok. Myślę, że jest ok. Może odrobinę jeszcze dosypię. Kluseczki będziemy jeść z kapustą i z mięsem. Mięso wołowe wczoraj piekłam z cebulką. Ono jest tak zrobione i do tego teraz muszę zrobić kapustkę i pomieszać, więc tu jest tylko cebula, czosnek i mięso wołowe, oczywiście sól, pieprz i papryka. Sypka, tak? Taka suszona, czy jak się mówi, mielona, o, mielona, <laughs> mielona papryka, ok. Mam umytą, obraną całą kapustkę, jak widzieliście, obierałam ją. Kroję tą kapustkę na jakieś kawałki. Podlewam odrobiną oliwy i stawiam na gaz. Pokażę Wam moją metodę na kładzenie klusek. Woreczek taki grubszy troszkę, taki do zamrażania z takim zamknięciem. Wkładam w ten woreczek to ciasto. Połowę włożyłam do woreczka. Woreczek zamykam, obcinam, koniec. Zrobiła się dziurka. Skręcam. Solonej wody wrzucam kluseczki.
Kapustka się dusi. Od czasu do czasu podlewam troszeczkę wodą, żeby się nie przepaliła. I tak jeszcze chwilę, bo ona naprawdę szybko. A my w tym czasie włożę kolejną porcję klusek do wody. Kapustka się ugotowała na miękko. Dołożyłam do tego mięsko, które miałam przygotowane. I właściwie teraz się zagrzeje. Myślę, że dołożę trochę koncentratu pomidorowego, żeby było takie trochę bigosowate, <laughs> jeśli można tak powiedzieć. Mój mąż lubi na pomidorowo, więc będzie na pomidorowo. Tutaj już kolejna porcja kluseczek. Tak jak widzicie. Zaraz będzie gotowa. Koniecznie dajcie znać, czy też robicie tak kluseczki, czy tradycyjnie kładzone z deseczki albo z talerzyka, nie wiem. Dajcie znać, czy podoba Wam się mój sposób i czy spróbujcie, czy wyjdzie Wam, czy jesteście zadowoleni. Ciekawa jestem. Dobra.